Przed nami kolejny odcinek Ukrytych Bohaterów. Oprócz pielęgniarek, lekarzy czy farmaceutów, bohaterami pandemii zostali także ci, którzy nie zeszli z transportowego posterunku, kierowcy, dzięki którym codziennie możemy zrobić świeże zakupy. Dzisiaj naszym gościem jest Krzysztof Pacho, kierowca wielkiej ciężarówki.
Witam, cześć. Może nie takiej wielkiej, jak powiedziałaś, no standardowy ciągnik z naczepą, nie przesadzaj. W Skandynawii jeżdżą większe ciągniki i dłuższe. My mamy tutaj w Polsce tam powiedzmy siedemnaście metrów, a, a w, na Skandynawii jest powiedzmy dwadzieścia pięć, także, także normalny tak.
No ale myślę, że dla ludzi z naszej rzeczywistości to są jednak wielkie ciężarówki. Praca kierowcy to tygodnie w trasie, niedospanie, rozłąka i warunki często bez dostępu do odpowiednich środków czystości. Jak to przekłada się na pracę teraz, w pandemii?
To znaczy tak, jeżeli chodzi o pracę teraz, no to jest na pewno dużo ciężej, ponieważ wiadomo, wodę czy tam jakieś mydło w płynie czy coś takiego, to zawsze się woziło i zawsze się wozi. Aczkolwiek bardzo dużym problemem teraz jest dostęp do prysznicy, do takiego normalnego skorzystania z toalety, bo wszystko jest gdzieś pozamykane, te prysznice nie są otwierane, dlatego że ciężko jest utrzymać cały czas dezynfekcję na stacji, pracownicy nie chcą tego robić i po prostu zamyka się te prysznice. Do niedawna zamknięte były również wszelkie pensjonaty, jakieś tam zajazdy, które można było skorzystać, wynająć pokój i zjeść spokojnie normalny obiad. Można było spokojnie przenocować, wynająć pokój i, i jakoś no, ogarnąć się tak po prostu. To na pewno jest największe takie utrudnienie, które, które mamy teraz. Kolejnym takim utrudnieniem, może utrudnieniem, nie utrudnieniem, no ma to jakieś zapewnić nam bezpieczeństwo, no to są takie elementy, jak wiadomo każdy posiada, czyli maska, rękawiczki, gdzieś wychodzimy do sklepu, czy, czy ten, no to używamy tego na pewno, tak jak i wszyscy, chociaż teraz ostatnio zauważyłem, że mm, te elementy zaczynają być odbierane już tak trochę dziwnie, ludzie dziwnie się zaczynają patrzeć i zaczyna mnie to też niepokoić, bo e, idę w masce, idę w rękawiczkach, tak jak powinienem iść i żeby się zabezpieczyć, tak jak mamy takie jakieś odgórne nakazy, a ludzie pytają mnie, czy się ich boję, czy, e, czy po prostu wyrwałem się z choinki, czy co, skąd ta maska, skąd to, bo wszyscy chodzą normalnie. Co bardzo mnie dziwi, bo też jeżdżę po Śląsku głównie, może tutaj tam jakieś odpady, makulatura, kartony, papier, ścinki jakieś tam papierowe i tak dalej. I dziwi mnie to, ponieważ jest tutaj największy, największe ognisko, a ludzie tutaj podchodzą do tego tak jakby nie było tego, czy po prostu lekceważą sobie to.
Mhm. E, czyli tak, wspomniałeś, że ludzie pytają się ciebie, czy ty się ich boisz, a czy e, oni boją się ciebie? Jak do ciebie podchodzą?
No, myślę, że ci, którzy w ten sposób się do mnie tak wypowiadają, to nie myślą o tej pandemii, nie myślą o, o tym, że mogą się zarazić i tak dalej, ale jeżeli wrócę do domu i jestem tam u siebie i tak dalej, to gdy ta epidemia się rozrastała i gdy były to jej początki, pierwszy miesiąc, nawet i drugi, to przykładowo sąsiedzi nie przychodzili do nas gdzieś tam na drodze czy na ulicy, omijali mnie z daleka, bo uważali, że skoro gdzieś podróżuję, nawet i po Polsce, bo nie jeżdżę nigdzie za granicę, ale, ale nawet i po Polsce, to uważali, że, że mogę być obiektem niebezpieczeństwa, nie?
Mhm.
A, a tutaj wygląda to tak, że przecież ja też nie robię tego tak widzi mi się, jeżdżę sobie specjalnie i tak dalej, tylko pracuję, żeby to wszystko jakoś wiadomo, w swoich ryzach utrzymać, ale pracuję też dlatego, żeby to wszystko się mogło kręcić i jest nas sporo, mm, którzy w tej pandemii nie, stanę, nie stają i nie siedzą w domu, tylko wychodzą i walczą z tym światem, nie?
Mhm. A czy spotkałeś się z jakąś niemiłą sytuacją w czasie epidemii, epidemii, czy może odwrotnie, ludzie dziękują ci za twoją pracę?
Jeżeli chodzi o dziękowanie, to na pewno nie. Ja też tego nie wymagam gdzieś, no wiadomo.
Też biorę za to pieniądze i, i gdzieś tam, e, gdzieś tam jeżdżę też po to, żeby z czegoś się utrzymać. I nie wymagam tego dziękowania, zresztą nie lubię, e, jak ktoś o z czegokolwiek mi dziękuje, e, ale jest to też na pewno przez ludzi takie sytuacje są, na przykład wczoraj była taka sytuacja, gdzie firma, wiadomo, pracuje do piętnastej, bo poograniczali tam te godziny pracy, na przykład robili do dziewiętnastej czy do dwudziestej drugiej, teraz robią do piętnastej. Poograniczane to jest, no i przyjeżdżam na firmę powiedzmy za dwadzieścia trzecia, rozładunek gdzieś tak około przeważnie jak się spręży chłopak, no to trwa gdzieś tam powiedzmy piętnaście dwadzieścia minut, nie? No jakby został tam pięć minut dłużej, świat by się pewnie nie zawalił, aczkolwiek byłem za dwadzieścia, zważony, przygotowany na placu do rozładunku, otwarty i tak dalej. No, gość powiedział, że idzie do domu, nie? No nie patrzą na to, czy, czy ja będę tu stał i będę miał dostęp do bieżącej wody, czy tam do toalety, czy coś. Jak już tu stanąłem, stoisz i nikogo to nie interesuje, że będziesz stał powiedzmy dwadzieścia godzin i czekał na niego, żeby on przyszedł z powrotem do pracy, nie? A zbawiłoby go to tyle, że yy, przykładowo zostałby pięć minut dłużej czy dziesięć w pracy, nie?
Mhm.
Także nie, nie ma czegoś takiego, żeby ludzie raczej dziękowali i przeważnie wszędzie to jest tak mm, na odczep się traktowanie i nie zważanie na to, że ktoś siedzi cały tydzień w aucie i nie ma gdzie, gdzie spokojnie się wykąpać i tak dalej. Nie?
Jak wspomniałeś, jeździsz głównie po Śląsku, a wszyscy wiemy, że ten teren jest wyjątkowo opanowany przez koronawirusa. Nie boisz się o swoje zdrowie i bezpieczeństwo?
E, jasne, że się boję. Wiadomo, że się boję, dlatego też e, zabezpieczam się tak, jak, jak to jest e, nakazane przez państwo, czy jakieś tam wymogi sanitarne. Najbardziej boję się też tego, że ludzie tutaj nie zważają właśnie na to i, i sobie to olewają troszkę, bo ja mogę zachować wszystkie, wszystkie rzeczy, które obowiązują, a na przykład będą ludzie, którzy nie będą się do tego stosować i, i zarażą również mnie, bo nie będę w stanie się obronić. Nie jest człowiek w stanie się, nie jest to coś, co jest widzialne, co człowiek może zobaczyć, można dotknąć i o, tego nie dotykam, bo to jest koronawirus, tak?
Mhm.
Także boję się i yy, o siebie to się boję tam powiedzmy w jakimś stopniu, ale bardziej boję się o tych, do których wracam, E, Boję się o rodziców, boję się o siostrę, mam mniejszą siostrę, taką małą i tak dalej. Mam też babcię, która ma prawie dziewięćdziesiąt lat. Mm, może nie w domu, no ale przez to też nie jeździmy do niej, nie odwiedzamy jej, bo, no bo boimy się, że możemy coś przynieść, przywlec i może to mieć bardzo złe skutki, tak?
Mhm. Martwisz się o swoją sytuację finansową i o to, jak będzie wyglądała twoja praca, czy przeciwnie, może masz jej za dużo?
E, Właśnie powiem tak, śmiejemy się tutaj z tatą nieraz, bo tata w tej pandemii gdzieś ma więcej tych kursów, więcej transportów wykonuje i gdzieś ta robota mu się nawet lepiej układa niż przed pandemią. A ja z kolei mam taką sytuację, że jak wspomniałem wcześniej, poograniczane są godziny pracy tych zakładów i tak dalej i ja tutaj wykonuję na miejscu kursy, więc jeżeli utną mi kilka godzin z dnia, tak samo ucinają mi tym samym zarobek mój i te obroty spadają i dosyć znacznie spadają, gdzieś nawet do połowy.
Mhm.
Ostatnio zauważyłem, że spadły. I w tym momencie gdzieś tam obawiam się. Wcześniej przed tą pandemią miałem w planach w tym roku zakupić kolejny samochód, kolejny ciągnik z naczepą, zatrudnić jakiegoś kierowcę i, i gdzieś to rozwijać, a teraz gdzieś tak przystopowałem i stwierdziłem, że nie, na razie to, żebym się sam utrzymał z tego, z tej pracy, która teraz jest, żeby to jakoś wszystko pogodzić. A niestety nie idzie to w dobrym kierunku i te firmy, które ograniczają te godziny pracy, ograniczają pracowników, nie dają podwyżek, czy nie dają rekompensaty za nadgodziny i tak dalej. Myślę, że to w pewnym stopniu zostanie i w pewnym stopniu nauczą się te firmy takiej oszczędności, nauczą się tego, że można zrobić to w krótszych godzinach pracy, tę samą robotę i nauczą się też firmy takiego obcinania na kursach, obcinania ze wszystkiego i to nie pójdzie w dobrym kierunku, a wcześniej rozwijało się to, firmy gdzieś podnosiły te frachty i, i, i szło to wszystko do góry, rozpędzało się, a teraz jest to wszystko takie właśnie, znów takie pójście w drugą stronę, tak, takie totalne odbicie i myślę, że to nie jest dobra sytuacja, jeżeli chodzi o jakiś tam rozwój i o to, czy ten rynek wróci do tego, co było, czy nie, bo myślę, że nie wróci i będzie dużo gorzej.
Mhm. Dobrze, to wszystko na dzisiaj. To była rozmowa w nieco innej formie niż na co dzień. Wracać do swojej pracy już się nie zatrzymuję, a Was zapraszam na kolejny odcinek Ukrytych Bohaterów.